Cześć dziewczyny, witam Was w nowym odcinku. Jest 17:45, a to oznacza, że dokładnie za 45 minut zaczynam swój wieczór panieński, który w ogóle miał się nie odbyć. W ogóle nasz ślub miał się nie odbyć, ale dzieje się. Dziewczyny też po prostu zakasały rękawy, Werka, moja świadkowa Liliana i wspólnymi siłami we trzy w niespełna tydzień zorganizowałyśmy to, co tutaj za moment zobaczycie. Także jeśli jesteście ciekawe, jak będzie wyglądał mój wieczór panieński, to zapraszam Was do oglądania. Może zacznijmy od kuchni. Mamy tutaj strefę ze szkłem, w lodówce już się chłodzi alkohol. Tutaj mamy takie zimne, drobne przekąski w postaci koreczków, tortilli z łososiem, z serkiem almette i ogórkiem. Wszystko dzisiaj same przygotowywałyśmy. I tutaj drobne dekoracje, kwiatki kupiłam dzisiaj w Biedronce. Dziewczyny się uparły, że tutaj jest w ogóle za pusto, więc zrobiłyśmy ściankę właśnie z takich włosów anielskich i możecie kojarzyć właśnie ten dodatek z filmu bodajże Andrzejkowego z jakimiś takimi wyjściowymi stylizacjami. Akurat ten akcent, który mamy tutaj, nie bardzo mi się podobał, dlatego zdecydowałyśmy, że po prostu zakrywamy to lustro gazetami. To jest patent z jednego z ostatnich odcinków także, który dotyczył tego, jak zrobić fajne tło fotograficzne w domu. Teraz wchodzimy już do głównej strefy. Tutaj się, słuchajcie, będzie działo. W zasadzie tutaj rozpoczynamy. Jest to główny pokój, w którym mieści się między innymi candy bar. Mamy tutaj owoce i słodkości. Autorką tych przepięknych babeczek, cake popsów, bezików, mojego cudownego tortu jest Sandra, Torcikowa Magia na Instagramie. Koniecznie do niej wbijcie, bo robi po prostu takie cuda. Wystarczyło, że wysłałam jej ze dwie foty z Pinteresta i to, co ona po prostu tutaj zrobiła, to przeszło moje najśmielsze oczekiwania, także dziękuję Ci. I love you, naprawdę. Najpiękniejsze i najsmaczniejsze słodkości. Tutaj też mamy podpis mojego projektu Candy Bar, który wykonał Dawid, ale stwierdziłam, że fajnie, gdyby wszystko było zachowane właśnie w takiej instagramowej, różowo-biało-złotej stylistyce. Mamy tutaj papierowe talerzyki, sztućce, kubeczki, serwetki. Zależało nam, żeby wszystko było właśnie ku idei less waste. Prosecco na start. Będziemy z dziewczynami piły moje zdrowie, <laughs> mam nadzieję. A tutaj Liliana wykonała dla dziewczyn gift bagi, czyli takie torby prezentowe. I słuchajcie, co ciekawe, te torby są w ogóle z Action. Spójrzcie tylko, jak trafione napisy. Cheers, the good stuff. W środku mieści się pamper box dla dziewczyn, czyli taki zestaw pielęgnacyjny na takie wieczorne spa. Mam nadzieję, że dziewczynom się spodoba.
Brakowało mi siedzeń, tutaj muszę Wam szczerze przyznać, dlatego musiałam coś dla dziewczyn zaaranżować i akurat te wyhaczył Dawid w Jysku. Sztuka kosztuje około 40 zł i są to krzesła składane i słuchajcie, naprawdę mega wygodne, wyściełane aksamitem. Tutaj mamy też akcenty w postaci balonów rzuconych zarówno na ziemi, jak i napełnionych helem. Z tyłu jest głośnik do puszczania muzyki, bukiet kwiatów, no i przepiękna ścianka, która jest w zasadzie centrum tego pokoju i tłem do zdjęć, ponieważ główną atrakcją na moim panieńskim będzie właśnie sesja fotograficzna wykonana przez Werkę. Jestem przekonana, że zdjęcia po prostu wyjdą rewelacyjnie, no i przede wszystkim będą dla mnie cudowną pamiątką do końca życia. Zaraz się, słuchajcie, wzruszę, ale jestem <laughs> przed okresem, więc musicie mi wybaczyć, to wiecie, działa na mnie podwójnie. Cieszę się, że nie mam tego stanu przed ślubem, na ślubie, bo to w ogóle by była <laughs> tragedia. Ale wracając do sedna, byłam w ogóle na evencie niedaleko Poznania, ponieważ chłopaki z kwiaciarnia Badyle, którzy przygotowywali te takie piękne boksy dla naszych świadkowych w formie zaproszenia z Prosecco, zaprosili mnie na taki event pod Poznaniem, Babskie Fanaberie. No i tam namierzyłam tą ściankę GIRL POWER. Jak widzicie, ona składa się z neonu. Mamy tutaj też takie drewniane elementy kompozycji do ustawienia. To jest w ogóle mobilne. Jak zobaczyłam tą ściankę, to się po prostu zakochałam i pomyślałam sobie, że jeśli będę kiedykolwiek organizować jakiś event, czy warsztaty dla Was, czy jakieś szkolenia i stay tuned, ponieważ już niedługo będzie się tutaj sporo działo, to z chęcią wykorzystam właśnie ten element, dlatego świetlni dziękuję Wam za tak przepiękną kompozycję na mój wieczór panieński. A skoro o sesji fotograficznej mowa, mamy tutaj też dodatki właśnie do sesji foto w postaci takiej ramy a la Polaroid, służącej jako zbudowanie takiej ramy a la Instax, też od Świetlnych. Można sobie to w ogóle spersonalizować. Ja wybrałam napis Team Bride. Mam nadzieję, że mój team będzie chciał sobie robić ze mną zdjęcia. No i tutaj też mamy takie gadżety zamówione w jakimś internetowym sklepie. Ja wszystkie rzeczy postaram Wam się podlinkować w opisie pod tym filmikiem, więc jeśli Was cokolwiek tutaj zainteresuje, to zerknijcie do opisu i wystarczy tylko, że klikniecie. Akurat mega spodobał mi się tutaj zestaw w bieli i złocie. Mamy tutaj takie okulary, takie śmieszne napisy I do crew. Mamy tutaj oczywiście pomadkę, no i nie mogło zabraknąć prosecco i ust. Przejdźmy może dalej. Tutaj jest jakby taka kolejna aranżacja.
Stwierdziłam, że muszę mieć jakiś taki fajny kanwas i wykonał dla mnie go też Dawid. On ma z 1,80 m, ale wydaje mi się, że bardzo fajnie tu wygląda. Tutaj mamy drugi w formie takiego line arta, kobieta z kapeluszem. Tutaj jest napis Pop the Champagne, I'm changing my last name, bo tak ostatecznie zdecydowałam się na zmianę nazwiska. Będzie to nazwisko dwuczłonowe. W ogóle opowiadałam Wam taką mini historię z Urzędu Stanu Cywilnego, że na twarz w ogóle dostałam pytanie, czy chce Pani zmienić nazwisko. A nie ukrywam, że nie miałam gdzieś tam czasu, żeby się nad tym porządnie zastanowić i taka była moja reakcja, no ale w końcu mówię, dobra, dołożę dwuczłonowe, wszyscy będą zadowoleni. <laughs> Wprowadzam Was do kolejnego pokoju, który jest tak naprawdę strefą takiego chillu. Jak możecie zobaczyć, jest to strefa filmowa, movies, mamy tam projektor, będziemy puszczać filmy z laptopa, oczywiście babskie filmy typu Seks w Wielkim Mieście, odcinki Plotkary, oczywiście cała saga Bridget Jones, którą kocham całym sercem, dlatego tutaj też jest gładka ściana, absolutnie nic nie jest tu zaaranżowane. Oprócz tego świece dla klimatu, no i przekąski, które stricte odpowiadają właśnie takiemu filmowemu klimatowi, czyli nachosy, popcorn. W ogóle te pojemniki kartonowe do popcornu też zamówiłam w necie. Dodatkowo zrobiłyśmy takie mini sofy z materaców, po prostu je nadmuchałyśmy pompką, rzuciłyśmy poduchy i wydaje mi się, że będzie nam tutaj mega wygodnie. Też to będzie jakby taki pokój, żeby się wyciszyć, zagrać może w jakieś gry. No a tutaj już te elementy możecie kojarzyć po prostu z mojego studia. A skoro o moim studiu mowa, to dziewczyny, jeszcze Wam nie wspominałam, a być może już wspominałam w sumie na Insta, ale witam Was w moim nowym studio. Przeniosłam się, nie chcę tutaj rozwlekać całej opowieści na temat tego, dlaczego w ciągu ostatnich 2 miesięcy zmieniałam moje studio 2 razy, ale bardzo źle się zadziało. Potraktowałam jakby wynajem tego jako możliwość i już teraz zapowiadam Wam, że w najbliższym czasie będzie się tutaj naprawdę sporo działo. Zapraszam Was na szkolenia, warsztaty, na organizację wieczorów panieńskich i innych imprez okolicznościowych w formie warsztatowej. Szczegółów dowiecie się niebawem, także śledźcie koniecznie moje media społecznościowe. Ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał, że znalazłyście tutaj coś inspirującego. Ja już uciekam, bo dziewczyny będą niebawem. Wielkie dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Buziaki, pa pa!